Cześć, z tej strony Marcin Rompey. Witam Was w kolejnym odcinku mojego motoryzacyjnego vloga. Dzisiaj odpowiem Wam na jedno z tych mistycznych pytań. Poruszymy kwestię, która utwierdza fanów niemieckiej motoryzacji w tym, że włoskie samochody są beznadziejnie wykonane, a posiadaczy włoskich automobilów zmusza do tłumaczenia się za każdym razem, że tak naprawdę zrobili tylko w swoim samochodzie i wymienili tylko to, to i to. Więc zadajmy sobie w końcu to ważne pytanie. Czy Alfa Romeo się psuje? 3 tygodnie temu przez moje rodzinne Jasło i okolice przeszła seria gwałtownych burz, która spowodowała, że zalanych i podtopionych zostało wiele budynków. Niestety moja Alfa również ucierpiała. Jechaliśmy pomóc z moją narzeczoną ratować dobytek naszych znajomych i moich rodziców. Z trudem, naprawdę z trudem udało się przedrzeć do centrum. Praktycznie wszystkie drogi dojazdowe były zalane, a po zakończeniu akcji ratunkowej, żeby wrócić do domu, musieliśmy pokonać ponad kilkaset metrów drogi, która zamieniła się w głęboki na 20 cm szeroki potok. Zatrzymałem się, by ocenić sytuację. Kilkanaście samochodów przede mną w ślimaczym tempie przebrnęło przez tą przeszkodę, więc i ja postanowiłem spróbować, powoli ruszając, przeżyć morską przygodę. Niestety po około 200 metrach brodzenia moja 159 stanęła, wyrzucając przy okazji litanię błędów na wyświetlacz pomiędzy zegarami. Po kilku próbach ponownego uruchomienia definitywnie rzuciła palenie i niestety okazało się, że filtr powietrza w Alfie 159 znajduje się mniej więcej na wysokości zderzaka w okolicach błotnika i w ten oto sposób w układzie dolotowym oraz w silniku pojawiła się brudna, mętna woda. Teraz zaprezentuję Wam bardzo drastyczne ujęcia. Alfiarze o słabszych żołądkach i nerwach proponuję zamknąć oczy, natomiast fani niemieckiej motoryzacji mogą zacząć niekontrolowanie wiwatować, podskakiwać i podsikiwać. Uwaga! Podczas gdy Alfa czekała na swoją kolej w warsztacie, otrzymywałem coraz to gorsze wieści od moich znajomych odnośnie ich zalanych samochodów. Informacje o wygiętych korbowodach, zalanych całych wiązkach i wielu innych beznadziejnych sytuacjach zwiastujących co najmniej remont generalny niezbyt optymistycznie rysowały przyszłość również mojego wehikułu. Po kilku dniach oczekiwania otrzymałem informację, że jednak mój samochód odpalił i jeździ.
Po wymianie oleju i filtra powietrza silnik postanowił wrócić do palenia i przepracował kilka godzin na postoju, jednak gdy pierwszy raz się nim przejechałem, wyraźnie dał oznaki dźwiękowe, że jego żywotność przez tą przygodę została niestety znacznie skrócona i prędzej czy później czeka mnie wymiana silnika lub generalny remont. Na szczęście elektronika nie ucierpiała, wszystko działa. Uszkodzone zostało łożysko na przedniej osi, które wymieniłem. Po kilkudziesięciu kilometrach jeszcze raz wymieniłem olej i filtr. Chłodnica w kilku miejscach niestety się pofalowała, jednak jest nadal sprawna i samochód nie ma problemów z przegrzewaniem się. Turbo niestety jest znacznie głośniejsze niż wcześniej, więc obawiam się, że kwestią czasu będzie jego regeneracja. Dwumasa też dała znać o swoim istnieniu i od czasu do czasu przekazuje na pedał sprzęgła bardzo nieprzyjemne wibracje. Jak wiecie, branża muzyczna w tym roku to na pewno ostatni filar, który o ile w ogóle to zostanie odblokowany w związku z epidemią, więc nie ukrywam, że informacja o tym, że auto nie wymaga wpakowania kilku tysięcy natychmiast, żeby jeździło, dość mocno mnie ucieszyła. Więc jeśli macie Alfę 159 i widzicie przed sobą głęboką kałużę, to poczekajcie, aż ta kałuża wyschnie i dopiero wtedy jedźcie dalej. Taka mała rada ode mnie. Więc czy Alfy się psują? Czasem tak, jak każdy samochód. Skoro już tu jesteście, to pokażę wam, czym jeździłem podczas gdy Alfa stała w serwisie, bo jestem niemal pewien, że nigdy nie widzieliście tego samochodu na oczy. Oto Tata Safari z 1999 roku. A nie, przepraszam, czekajcie. Z 2008 roku. Przez tą konserwatywną karoserię, no cóż, łatwo się pomylić, jeszcze się upewnię. 2008. W każdym razie jest to jeden z najdłużej będących w naszej flocie rodzinnej samochodów i przez 10 lat, no nie da się ukryć, był takim mocno roboczym osiołkiem. Zapraszam. Obecnie od około 2 lat jest eksploatowany głównie jako samochód dodatkowy, więc nie zwracajcie uwagi na kilka mankamentów. Zawsze służył jako osiołek roboczy, a teraz dodatkowo niestety dba się o niego tylko jeżeli zachodzi taka konieczność. Pewnie myślicie, że przez resztę odcinka będę szydził z tego auta i mówił, jakie jest beznadziejne. Jednak muszę przyznać, że na swój sposób ten samochód jest fantastyczny. Żeby jednak być z wami w pełni szczerym, zaczniemy od wad.
To jedyny samochód, jakim jeździłem, który ma dwa różne promienie skrętu, ponieważ promień skrętu w lewo jest znacznie większy niż promień skrętu w prawo. I uwierzcie mi, często bywa to problemem, ponieważ jak chcecie w miarę żwawo wjechać w miejsce parkingowe lub w wąską bramę, może się okazać, że skręcając w prawo bardzo łatwo się przeliczycie. A drugi problem to fakt, że hamulce, a raczej spowalniacze w tym samochodzie zostały najprawdopodobniej zaadaptowane z jakiegoś składaka, roweru oczywiście, i możecie nie zdążyć zareagować i rozwalić samochód przykładowo na bramie lub innym zaparkowanym obok samochodzie. Hamulce nijak nie radzą sobie z tak dużym pojazdem i naprawdę trzeba brać na nie bardzo dużą poprawkę i trzymać odpowiedni dystans za poprzedzającym nas samochodem. Wracając jeszcze do układu kierowniczego i zawieszenia. Jadąc tym samochodem mamy wrażenie, że uprawiamy rafting pontonem po Dunajcu. Tyle, że zamiast ekipy kilku osób z wiosłami mamy wyłącznie jedną wielką kierownicę. I to nie do końca precyzyjną. Trzeba nabrać wprawy, zanim podejmiecie się jazdy z dużymi prędkościami tym samochodem i jednocześnie pamiętać, że jest to wysoko zawieszony, miękki SUV, który wbrew pozorom bardzo łatwo położyć na boku przy większej prędkości i niezbyt odpowiednio wziętym zakręcie. Co prawda jest tu jedna, powiedzmy, zaleta, ponieważ samochód robi się naprawdę głośny powyżej tam 80-90 km na godzinę. Jest słaba izolacja akustyczna i szum wiatru nie będzie Was zachęcał do zbytniego przekraczania prędkości. Przerywamy na chwilę wrażenia z jazdy i przechodzimy do środka Taty Safari. Jeśli lubicie seriale z lat 90. i jesteście z tych, co twierdzą, że kurwa przed 2000 rokiem to były samochody, a dziś to nie są samochody, to będziecie czuć się tak jak w niebie tutaj. Jest sporo miejsca z tyłu i z przodu, dobra widoczność dookoła i zapach sentymentów, który ukoi wasze smutne życie w czasach nowoczesnych technologii i wielkich ekranów na desce rozdzielczej. Drzwi bagażnika otwierają się, jak na Indię przystało, w złym kierunku, więc parkując przy chodniku będziecie musieli je omijać podczas wynoszenia bagaży. Wracamy do jazdy, więc opowiem Wam nieco więcej o układzie napędowym i właściwościach jezdnych.
Mamy tu czterocylindrowego diesla o pojemności 2,2 litra, który generuje nieco ponad 140 koni mechanicznych i naprawdę dobrze radzi sobie z rozpędzeniem tego wielkiego jak wiata autobusowa nadwozia. Samochód ma trzy opcje napędu. Standardowo cała moc kierowana jest na tylną oś. Możemy również przełączyć napęd na cztery koła oraz w ciężkich warunkach terenowych użyć reduktora. Dzięki czemu Tata Safari naprawdę dzielnie walczy w terenie. Ma spore kąty natarcia i zejścia, duży prześwit i chętnie pokazałbym Wam, co naprawdę potrafi w terenie, gdybym nie był offroadowym beztalenciem. Także sorry, nic z tego. Patrząc bez emocji na ten samochód, będziemy czuć co najwyżej politowanie i raczej nigdy nie będziemy chcieli do niego wsiąść. Jednak w całej tej swojej beznadziejności ten samochód sprawia naprawdę wiele frajdy. Fakt, że obcowanie z nim nie należy do najłatwiejszych i wymusza na nas stałą koncentrację, sprawia, że jazda Tatą Safari przynosi naprawdę wiele radości. Podczas gdy w wielu nowych samochodach, a nawet niekoniecznie nowych, wszystko, układ kierowniczy i tak dalej, jest tak już precyzyjnie dopracowane i czasem te samochody dosłownie są tak nudne, że aż trudno o nich opowiadać. Tutaj mamy takie do czynienia z czymś zupełnie innym. To tak jak wyjazd do Albanii. Niby jest trochę surowo, trochę widzimy zacofanie, a mimo wszystko nam się podoba, bo jest pięknie na swój sposób. I tak samo jest właśnie z Tatą Safari. To jest tak, jakby zamiast ćwiczyć, mieć trening z workiem bokserskim, wyjść na ring i zmierzyć się na nim z prawdziwą, żywą bestią. Patrząc chłodno na to, nie mam sumienia, by polecić Wam ten samochód. Na co dzień może Was męczyć, na części zamienne czasem trzeba czekać, jest wiele lepszych SUV-terenówek na rynku. Jednak jeśli szukacie samochodu do zabawy i traktujecie życie jako grę, to Tata Safari może przynieść Wam naprawdę masę frajdy z jazdy. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Koniecznie zostawcie komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. I do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie, Marcin Rompey, cześć!